Zajmuję się standaryzacją usług, co zapewnia poczucie bezpieczeństwa nie tylko mojemu zespołowi, ale także poczucie komfortu naszym pacjentom.
Pracuję w call center. Jestem pierwszą osobą, która kontaktuje się z klientem po zgłoszeniu szkody.
Na co dzień współpracuję z największą siecią zakładów naprawczych w Polsce. Dbam o to, żeby spełniały standardy stawiane przez naszą grupę.
Jestem agentem 3.0, zapewniam większy komfort klientowi.
I am responsible for fluent and clean motor claims process with so many talented and innovative people.
Kieruję projektami pilotażowymi, które wykorzystują sztuczną inteligencję. W PZU cenię zaangażowanie i kreatywność.
Realizuję i wdrażam projekty dla sieci sprzedaży, takie jak aplikacja mobilna czy szkolenie w wirtualnej rzeczywistości.
Co dzień wspieram laboratorium innowacji. To, co jest niesamowite, to atmosfera panująca w obszarze IT.
Rozwiązuję problemy w systemie SLS poprzez poprawki w kodzie.
To w moich rękach leży codzienna wycena miliardowych aktywów grupy PZU.
Zajmuję się kontraktami bankowymi oraz klientami biznesowymi grupy PZU.
I responsible for sales promotion and propositions to customers.
Lubię pracę w PZU, bo nie mogę się w niej nudzić. Każdego dnia mam nowe wyzwania.
I am responsible for advising private customers and selling insurance products.
Zajmuję się obsługą, doradztwem oraz sprzedażą.
W sytuacjach kryzysowych jestem pracownikiem mobilnego biura. Pomagam tutaj poszkodowanym w szybkiej wypłacie odszkodowania.
PZU daje mi również możliwość realizacji indywidualnych projektów wolontariackich.
Koordynuję wolontariat pracowniczy. Pomagam kolegom i koleżankom organizować, tworzyć ich autorskie projekty, co pozwala mi realizować moją pasję pomagania innym ludziom.
Pomagam klientom w wyborze odpowiednich ubezpieczeń na życie i zabezpieczenia ich przyszłości finansowej.
Przyjeżdżam do klienta, oglądam samochody powypadkowe, pomagam w sprawnym załatwieniu formalności.
Widzę, że realnie pomagam ludziom w ich trudnych sytuacjach życiowych.
Cenię sobie kontakt z klientem oraz stabilność, którą daje mi PZU.
I feel respected and valued for what I bring to the firm.
Szanuję w firmie tradycję i długą historię.
Praca z ludźmi daje mi ogromną satysfakcję.
Praca w PZU daje mi możliwość samodzielnego podejmowania decyzji.
Możliwość poznawania ciekawych ludzi.
Możliwość rozwoju w różnorodnych technologiach.
Możliwość ciągłego obcowania z nową motoryzacją. Wymarzona praca dla faceta.
Cenię sobie wielozadaniowość i możliwość wykorzystania mojego analitycznego myślenia.
A poza tym jest super atmosfera.
Someday I'll be here for you.